Hej, hej! Ja jestem Carmela i witam Was w pierwszym odcinku ze zdrapywania zdrapek. Ze mną dzisiaj jest Adrian, sponsor dzisiejszego odcinka, a przed nami są dwie kubki ze zdrapkami. Koszt tych zdrapek to 20 zł. Mamy 10 zdrapek po 2 zł i zobaczymy, co nam z tego wypadnie. Ja dzisiaj będę zdrapywać moim pierwszym zarobionym funtem. Adrian niestety tylko złotóweczką. Wykosztował się na zdrapki i na więcej go nie stać. No i co? No i lecimy. Pierwsza zdrapka to jest superlotek. Mamy tutaj dwa pola, tak? I naszym zadaniem jest znalezienie słonika na polu gra 1. Jeżeli znajdziemy słonika, to wtedy wygrywamy tą sumę, którą mamy napisaną tutaj, wygrana gra 1, i taka sama zasada działa na drugim polu. No to lecimy. Ja już się denerwuję, mam nadzieję, że wygramy. Czekajcie, może najpierw sumę, żebyśmy wiedzieli, o co gramy. Oj, chyba o niezbyt wiele, a może... Uuu! Ile my tu mamy? 80 tysięcy?
Główna nagroda.
Główna nagroda! Słuchajcie, to by był po prostu fart chyba największy. 80 tysięcy. No i teraz chwila prawdy. Wygrywamy czy nie wygrywamy? Mamy mieć jednego słonika, tak?
Mhm.
Mamy chyba jakąś owieczkę. Mamy pieska? Nie wiem, co to jest, jakiś mamut? W każdym razie krokodyl, coś co ma dwie łapki. No jejku, no dajcie mi słonika. Mamy żabkę. I słonik? Słonik? I rybka, i cholerna rybka, nie ma słonika. No, proszę bardzo. Mamy krokodyla, żabkę, owieczkę i rybkę. Niestety nie mamy głównej nagrody. Ale lecimy z drugim polem. Co mamy do wygrania? A do wygrania mamy 160 zł, jeśli dobrze widzę. Tak?
Mhm.
Tak. I lecimy. Mamy myszkę. Mamy myszkę. Pozytywnie. Mamy małpkę. Oczywiście słonika nie będzie.
Mamy żyrafę chyba. Tak, żyrafa. No funciaku, przyniósłbyś mi szczęście. I mamy wieloryba, także na bogato. Wszystko oprócz słonia. Proszę bardzo. I teraz zdrapywać będzie Adrian. Zobaczymy, czy on będzie mieć większe szczęście. Drap, drap.
Szczęśliwa złotówka za 10 zł.
<laughs> Tak. No i co masz?
Psa. Ptaka mam.
No, że ptaka masz, to wszyscy wiedzą.
Rybę.
Nie będzie słonika.
I ropuchę.
Żabkę, nie ropuchę. Niekulturalny. 10 zł. No dobra.
A na drugim polu mamy też dychę.
Też dycha. Super. Może byś chociaż część zdrapek zwróciła.
I mamy żyrafę.
Super.
Gęś.
No jasne, no bo po co słonik, skoro można dać gąskę, tylko trypsona brakuje.
Małpę.
I wieloryba. Tak. Także z pierwszych dwóch zdrapek nic nie mamy, jak widzicie. No gdzie mi tutaj wchodzisz w kadr? Moje zdrapki ładniejsze. Dobra. Lecimy z następną zdrapką. I następna zdrapka to jest kopalnia szafirów. W tej zdrapce możemy wygrać 75 tysięcy. Mamy 8 szans na wygraną. I jeżeli znajdziemy szafirka, tu o, tutaj szafirka, to wtedy wygrywamy przypisaną do niego kwotę. I co? Nie przedłużamy dalej, tylko lecimy. Zdrapiemy sobie najpierw te potencjalne wygrane.
Nie, ja tak chciałem zrobić.
Co ty chciałeś zrobić? Zdrapać potencjalne wygrane?
Tak.
To sobie też zdrapiesz. I mamy tutaj 25 tysięcy, jeśli dobrze widzę. Kolejna od dołu to jest 5 zł, tak myślałam, że 50, ale 5, więc czuję, że tu może być szafir. A propos szafiry, piękne kamienie. Tu mamy 100 zł, więc no też może nam się uda, jeżeli będziemy mieć farta dzisiaj. Tak w ogóle nie chuchnęłam na mojego funta. 3 razy, może teraz będzie lepiej. I tutaj mamy 75 tysięcy. W kolejnej zdrapce, w kolejnym polu mamy 4 złote, wow, na bogato. Już nawet nie 5, tylko 4.
Tutaj znowu mamy 100 zł i 2 złote, także no, jak widzicie, jest dość spory rozrzut tych kwot. I tutaj mamy 5000, zaraz Wam pokażę. Ok. To są nasze sumy. I teraz jedziemy z szafirami. Może teraz polecimy od góry.
75 tysięcy.
Od 75?
Albo od najmniejszych.
Od najmniejszych. No dobra. A tutaj można wygrać dwie? Nie chyba.
Tak, można.
Można, sumuje się. 2 złote, nic nie mamy. Koniczynka. No to może nam przyniesie szczęście w następnym.
Może tam obok w rogu jeszcze coś jest, może są dwa.
Nie, nic nie ma. Teraz 4 złote. Przy czwóreczce mamy jakieś kolczyki chyba? Tak, kolczyki. Dalej jest piąteczka. Przy piąteczce mamy worek. Ok. Co jest dalej? Dalej jest stóweczka. Już myślałam, że szafir. Kufer. Tak, kufer.
Szafiry są w moich.
Tak, szafiry są w twoich, na pewno. I kolejna stóweczka. I tutaj mamy chyba jakieś skrzynki. Monety, okej, monety. I dalej będzie 5000. Niestety znowu nic. I co tu jest? Kufer. I następne będzie 75 tysięcy. To szafir? Nie, to nie jest. Czekajcie. Naszyjnik. Boże, jak się wystraszyłam! <laughs> O matko, myślałam, że to szafir. <laughs> I tutaj też worek. O matko. Ach, te emocje przy zdrapkach. Lecisz, Adrian.
Teraz pokażę, jak to się robi.
Tak, tak. Pokażesz, jak się przegrywa.
Też drapiemy sobie najpierw kwoty.
Z grubej rury widzę. Wszystkie naraz.
U mnie nie będzie nawet 75 tysięcy nigdzie.
<laughs> Mówiłam, że on pokaże, jak się przegrywa.
Skandal.
Ale może 2 złote wygrasz, bo masz takie mniejsze sumy, więc... Masz 75.
No ja od 5000.
Masz, przedostatnie.
A rzeczywiście jest jedno.
No, drap, drap.
No ja zacznę od tych najwyższych. To będzie szafir, nie, naszyjnik.
Naszyjnik.
Później mamy 5000, to tu może będzie szafir. Perła tylko.
No jedź, jedź.
Może 100 złotych. I tu są tylko monety.
I tu są monety!
50 złotych może będę miał. Koniczynka.
<laughs>
No to później jest 5, 10, tak, jest jeszcze 10 i tu jest podkowa.
10 zł, 10 masz jeszcze. Myślałam już, że szafir.
A przy 5 jest monety,
Są monety. Przy 4 też koniczynka.
koniczynka
Także zdaje się, że nie wyjdziemy nawet na zero.
i zegarek.
Super. To jest moja zdrapka. Nic nie mamy. I to jest zdrapka Adriana. Kolejna zdrapka to pensja, trochę bardziej z dreszczykiem, ponieważ tutaj główną nagrodą jest pensja 2000 zł miesięcznie przez 3 lata. I tutaj mamy wygrywające liczby. Jeżeli znajdziemy dwie takie same nie, jeżeli znajdziemy jedną taką liczbę, która będzie tutaj i która się powtórzy tutaj, to wtedy wygrywamy sumę, którą mamy tutaj pod niebieskim polem. A jeżeli znajdziemy dwa razy pensja gdzieś tutaj pod tymi banknocikami, to wtedy wygrywamy główną nagrodę, czyli tą pensję. Ile to będzie po 3 latach łącznie? No, Adrian, wykaż się.
Z tyłu jest napisane.
Z tyłu jest napisane oczywiście 72 tysiące. Adrian nie umie liczyć i kazał nam przeczytać z tyłu. <clears throat> Dobra, lecimy z tym koksem. Zdrapiemy sobie najpierw nasze szczęśliwe liczby. 27 chyba. I 33. 33 to moja szczęśliwa liczba, więc może pojadę nad morze. Teraz wygrane. Nic tu nie ma? Czemu tu nie ma kwot?
Trochę wyżej.
Trochę wyżej. Dobra, tak, są kwoty wyżej. 10 zł. 800 zł. 5 zł.
Kolejne 8, a nie, 80 zł. 40 zł. I chyba pensja tu będzie, ponieważ tu nie ma żadnej sumy. Okej, no to lecimy.
To słabo, bo już wiadomo, że nie ma dwóch pensji w takim razie.
No to wiemy już, że nie wygrałam tej pensji rocznej. Dwuletniej, tak? Trzyletniej? Dwuletniej?
3.
Trzyletniej. Mamy 25, niestety to nie jest nasza liczba. Mamy 17, znowu nie nasza. 21, super. 35, ta. I 30, i pensja, tak. Także nic z tego, moi drodzy. Znowu przegrałam. Mój funt się słabo spisuje.
Ja pościeram trochę inaczej.
Lecisz. Jakby ci to miało przynieść szczęście.
Oczywiście, że przyniesie.
Nie łudź się, dziecino.
23. O nie, zatarłem kwotę. Pensja już na samym początku. Zaraz będzie druga.
Ta.
Uwaga, uwaga. A tu jest niestety tylko 0,1. Ale to jest dobry znak, bo tu będzie pensja.
<laughs>
O, tak nie do końca. Ale są jeszcze dwa pola i tam gdzieś będzie pensja.
Łudź się, łudź. Na pewno wygrasz.
Tu jest 0,6. Ale w ostatnim będzie pensja, zobaczcie.
No, oj, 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 nie ma.
Było blisko.
Jaki smuteczek.
Teraz obstaw, co z tych liczb się trafi pod wygrywającymi liczbami.
23.
Za 80 zł.
Tak.
Ja mówię, że się trafi 6 za 10 zł. Nie potrzebuję więc dużo. Ale zobaczymy sobie jeszcze pozostałe kwoty. Przy pensji nic nie ma. Tu jest 15 zł. 20 za 4 zł i 21 za 2 zł, więc powiem, będę miał 21. I teraz chwila prawdy. 30. To u ciebie bym wygrał 4 dychy.
U mnie, u mnie.
A to moje by były, bo 30 jest moje.
No, ale wygrałbyś u mnie, więc byłoby moje.
Ale moja liczba jest 30.
Dobra, teraz zdrapuj.
I 21.
I masz 21. Wygrałeś 2 złote, jej.
Jej, jestem zwycięzcą.
Ta. Także jesteśmy już w plecy tylko 18 zł.
Tak.
Super. Pierwsza wygrana, 2 złote.
Moja.
Było warto. U mnie nic.
I tu jest ajajaj, szczęśliwy. 21 za 2 złote.
No nie bawię się tak. Ja chciałam pierwsza wygrać. Okej.
No tutaj
Kolejna zdrapka to Super Vabank. Tu mamy do wygrania 55 tysięcy. Tutaj mamy tylko jedną liczbę. Twoja liczba. Zdrapujemy to pole i w zależności od tego, ile razy pojawi nam się tutaj pod tymi banknocikami nasza liczba, tyle razy możemy wygrać, bo to się chyba podwaja, tak?
chyba
Zdrap twoją liczbę, znajdź ją czekajcie, bo nie mogę, nie widzę. Znajdź ją w grach od 1 do 5 i wygraj kwotę z pola wygrana przypisaną do danej gry. Znajdź symbol, żeby wygrać kwotę przypisaną do odpowiedniej gry. Czyli się nie podsumują się?
wygrane sumują się.
A tak, wygrane się sumują, więc tyle, ile razy pojawi nam się nasza liczba, tyle możemy wygrać. Lecimy, chwila prawdy. Ile nam jeszcze zostało tych zdrapek?
Dwie.
Dwie ostatnie.
Po dwie.
Okej, ja najpierw zdrapuję moją liczbę. Zobaczymy, cóż to takiego. Moja liczba to 13. No, naprawdę szczęśliwie. A może, zobaczymy, może będzie szczęśliwa. I teraz wygrane. Pierwsza wygrana to 40 zł. Kolejna wygrana to 1000 zł. Następna to 5 zł. I znowu 5 zł. I 55 tysięcy, czyli ta główna nagroda, którą możemy wygrać. No to teraz chwila prawdy. 40 zł. Niestety nie wygramy 40 zł, ale wciąż jest szansa na co innego. 1000 zł. Już myślałam, ale to jednak 30, a nie 13. I następna, niestety nie, 27.
Ale to z pensji możesz połączyć.
Jak z pensji mogę połączyć? A, tak, że wcześniej miałam w pensji 27, no niestety to tak nie działa.
Twoja liczba. Nie?
Nie. Następna to 17, bo po co 13? W końcu 17 jest ładniejsze, okrągłe, bardziej okrągłe. I już myślałam, 19, tak, 16, 19, 19. No i 14, Boże, nawet 5 zł mi nie dadzą zarobić. Następna liczba to 29, 26, przepraszam, ja widzę do góry nogami, także 24, już jestem zniechęcona, 29
6. No, celuj w te największe pole.
i 21, Boże, znowu nic. No i lecimy od góry z 55 tysiącami.
18. Jest jedyneczka, jest jedyneczka, także może być 13. Uwaga, uwaga. Nie, 16, Boże. Jest kolejna jedyneczka. 12. Blisko. No tu już wiemy, że nic, bo jest dwójeczka, więc 28. I ostatnia, o, jest jedyneczka. Będzie 13. 55 tysięcy. Uuu, ręce mi drżą. <laughs> 11. To się załamałam. Okej, wyczyszczę sobie to jeszcze, żeby było lepiej widać, a ty sobie, Adziu, drap.
Najpierw liczba 24. Ja czuję, że w tej zdrapce coś będzie.
Ta.
Tak, to coś będzie.
Zero. No, może 2 złote wygrasz, to już będziesz mieć 4.
No to pierwsze pole to nie, bo nie chciałem pierwszego, bo było tylko za 40 zł. Może zobaczymy sobie, czy w ogóle mamy gdzieś główną wygraną. No niestety nie mamy, ale to dobrze wróży. Będzie stówka.
No, najwięcej możesz 100 wygrać.
Będzie 100 zł, mówię wam, będzie 100 zł.
Nie będzie. <laughs> Nie będzie.
Patrz, już jest prawie 30, to już niedużo brakuje. I 12, to jest tylko dwa razy mniej niż to. I tu jest za 2 złote, to pewnie tu będzie. I jest 24!
Tak.
<laughs> Uhu!
Wygrałeś 4 złote. Gratuluję.
A ty wygrałaś 0 złotych, gratuluję. O, jest 13.
Nie ciesz się tak, bo jeszcze mogę mieć w tej ostatniej główną nagrodę.
Tak, możesz? Ja też mogę.
Ty nie będziesz mieć, ty już wygrałeś 2.
29, 22, 28, 27. I jeszcze dyszka by się przydała. 25 to prawie. 21 to blisko, 20 też blisko. 17 to nie i 26, ale dwójeczka jest, więc 4 złote wygrywam.
No niestety. I to jest moja zdrapka.
I wygrywająca.
Ten funt wyląduje dzisiaj w koszu, jeżeli nie przyniesie mi szczęścia tym razem. Okej, lecimy z następną zdrapką. Teraz mamy wygraj 77 777 zł. Jest to zdrapka Super Siódemka.
Tutaj musimy znaleźć siódemeczkę zieloną w tym rządku, a w tym rządku, a tutaj mamy sumy tych
Zwykłą siódemkę, a zielona podwaja.
zielona podwaja, aha, czyli musimy znaleźć po prostu siódemeczkę, tak?
Tak.
Czyli jak znajdziemy siódemeczkę, to wygrywamy, a jak znajdziemy zieloną, to wygrywamy podwójnie. A tutaj mamy sumy. No i lecimy. O, tutaj. I jakby to teraz rozpocząć? Może też od sum. Cóż my mamy? Wow, mamy 7777 zł. Także grubo. Byłoby za co szaleć. Mamy 77 zł. Też spoczko. 4 zł. Także jest szansa. Kolejne 77 zł. Mamy główną nagrodę. 777 zł. Nie, 77 777 zł, tak. Następna od góry to 3 zł. To chyba coś nie tak.
Czemu?
No bo tu powinny być wszędzie siódemki, a tu jest trójeczka.
A 4 to jest siódemka?
Aha, no tak, to też nie jest siódemka, dobra.
Ale 4 i 3 to 7.
No w sumie. I kolejne 4 zł. Ja obstawiam, że wygramy którąś z tych czwórek. Znaczy nie, obstawiam, że wygramy tą. Tą, oczywiście wygramy tą.
I zieloną siódemką podwójnie.
Tak. Lecimy teraz. Nie, nie można chyba więcej niż 777.
Pewnie nie.
No, niż 77. Dobra, lecimy od najmniejszych, więc zobaczymy, czy mamy siódemkę. Tak, czwóreczka, pięknie. Teraz przy czwórce zobaczymy, co mamy. Trójeczka na bogato.
Ale zielona.
Tak, ale zielona. Następna była kolejna czwóreczka. I tutaj mamy piąteczkę. Później będzie 70, nie, później będzie tak, 77 zł.
Dwa razy masz.
I tutaj mamy szósteczkę, nic nie wygram, no nic nie wygram. Tutaj mamy dziewiątkę przy 77. I zostały mi dwie, nie, nie dwie główne nagrody. Jedna główna nagroda i druga też bardzo interesująca. Polecimy z tym koksem. Ósemka, proszę Państwa. Tak, i teraz główna nagroda. Chwila prawdy. Wygramy czy nie wygramy?
Nie wygramy, tam będzie dwójka.
Tak, wygramy, będzie siódemka. <laughs> No nie bawię się tak, no nie bawię się tak, no i skąd on wiedział? Nie, rzucam ten interes.
Ja czytam zdrapki.
Rzucam ten interes. Koniec. Koniec. Nie wygrasz, zobaczysz, nie wygrasz.
Zobaczymy sobie wygrane.
Czary, mary, hokus pokus, nie wygrasz.
4 zł wystarczą. To i tak więcej niż 0.
Dobra, wygrasz główną nagrodę. Zaczarowałam, że wygrasz główną nagrodę. Zobaczymy, czy moje czary się sprawdzą.
W mojej pewnie nie będzie głównej nagrody, ale przynajmniej coś wygram.
Drap szybciej. Drap szybciej.
No nie, jest główna wygrana, więc nie wygram nic.
<laughs> Wygrasz. Ja ci mówię, ja tu rzuciłam taki specjalny czar z Harry'ego Pottera, więc wygrasz.
Dobra. Od razu sprawdzimy sobie tą najlepszą główną wygraną. I jest 4.
No nie.
Sprawdzimy sobie dwójkę od razu, bo kawałek starłem i
Ja czuję, że to przez fazę księżyca mi nie poszedł ten czar.
jest 9, a teraz sprawdzimy 777 i jest 5. I tutaj jest 777 i jest 2 i 7 złotych. 3, 3 złote, 8 i 2 złote będzie moje, nie! Ale to nic.
Ja jestem załamana już. Ten funt, proszę Państwa, ląduje w koszu. To jest moja zdrapka.
I tak jestem zwycięzcą, będę pływał w hajsie.
To jest moja przegrana. Tak. Wszystkie te zdrapki zawiodłyście mnie, a ja pokładałam w Was tyle nadziei. Tak, dwie zdrapki Adriana wygrały. Niestety.
Niestety.
Znaczy stety dla Ciebie, niestety dla mnie. Moje mnie zawiodły.
I tak jestem 16 w plecy.
Twoja szczęśliwa, biedna złotówka się spisała. Tak, także to by było chyba na tyle. Jeśli podobał Wam się ten odcinek i chcecie po raz kolejny zobaczyć, jak drapiemy zdrapki, to czekam na chociażby 50 łapek w górę. Chciałam powiedzieć w dół, nie w dół, w górę. <laughs> I wtedy na pewno nie pomylcie się dokładnie, ale jak będzie 50 w dół, to też nagramy.
Nie pomylcie się.
<laughs> I tylko wolelibyśmy w górę, no ale... <laughs> I jeżeli Wam się podobało, no to tak jak mówię, komentujcie, łapkujcie i czekajcie na kolejny odcinek ze zdrapek. Cześć!
Pa, pa.